Pierwsi fani muzyki folkowej, a zwłaszcza bałkańskiej, przyjechali już w środę. Zajęli według nich najlepsze miejsce na polu namiotowym i czekają.
Bałkany to nasz, można powiedzieć, drugi dom. Jak nie dzisiaj, jak nie w tym życiu, to na pewno w następnym. <laughs> A tutaj jest okazja i posłuchać, i poczuć klimatu, i spotkać ciekawych ludzi, którzy, myślę, czują i tak jak my. No i chcieliśmy to zobaczyć. Znaliśmy to tylko z internetu, z opowieści. W zeszłym roku się nie udało, w tym roku się nam udało.
Pannonica to festiwal właśnie dla takich zakręconych. Przyjechali do Barcic z całej Polski.
Klimaty cygańskie zawsze mnie pociągały. To jest jakaś taka moja dusza gdzieś tam w tym gra wszystkim i jak zobaczyłam, że jest taka opcja takiego festiwalu, że można posłuchać muzyki, pobyć z ludźmi, którzy nadają na tych samych falach, no to stwierdziłam, tak, to jest miejsce dla mnie.
Tutaj jest taki spęd, znaczy taki zlot, paragon z podróży. No i są znajomi, chcę się spotkać, no i fajna muzyka, bo byłem w tym roku w Guczy. No i tego. No i mi się spodobała ta muzyka właśnie, taki Balkan Grass. No i sam trochę się interesuję muzyką właśnie taką folkową, też bałkańską, także no, chciałbym posłuchać.
W czwartek przed południem jeszcze niewiele się działo. Trwały ostatnie przygotowania do serii koncertów. Ustawiano namioty, w których odbywać się będą warsztaty, gdzie można będzie posmakować także bałkańskiej kuchni.
Od poprzedniego Pannoniki już planowałem, żeby właśnie ten urlop sobie zostawić specjalnie na tą imprezę, tak żeby pobawić się ze znajomymi, spotkać się, porozmawiać i posłuchać właśnie muzyki.
Można poznać wielu ciekawych ludzi i posłuchać no dobrej muzyki też.
Barcicka Pannonica to impreza, która ma dawać nie tylko rozrywkę. Organizatorzy chcą ją wykorzystać do promocji gminy Stary Sącz.
Chodziło nam o stworzenie produktu turystyki kulturowej, który będzie miał potencjał do ściągania publiczności ze znacznie dalszych okolic niż tylko z Sądeczyzny, z całej Polski, docelowo również z zagranicy. I biorąc pod uwagę to, w jakim miejscu jesteśmy, w Dolinie Popradu, w miejscu, które przez 150 lat było częścią monarchii austro-węgierskiej, gramy muzykę właśnie z tych krajów.
W programie festiwalu jest 8 koncertów zespołów z Polski, Serbii i Węgier. Są też warsztaty śpiewu i wycieczki krajoznawcze. Impreza potrwa do niedzieli.